Witam Was serdecznie, z tej strony Adrian i chciałbym Was zaprosić na mój serwer Survival+frakcje. Jest to zwykły serwer z gildiami, lecz dałem kilka nowości, abyście się nie nudzili, a między innymi ukryte jaskinie, także zaginione budowle, a w nich są skrzynie, dzięki którym możemy tam zdobyć sobie EQ, tak? Są poukrywane normalnie przedmioty. Ale żeby do nich się dostać, to nie będzie łatwo, ponieważ wchodząc do takiej jaskini, respi się nam dużo mobów, tak? Mamy tam takie mechanizmy pokładane, że gracz, który tam wejdzie, no może łatwo zginąć. Dużo się zombie respi, czasami creeperów itp. Planuję jeszcze dodać tutaj bossy, że na końcu będzie jakiś boss. Jest to dość trudne, bo trzeba mieć autorski plugin niestety. A ja jeszcze tak się nie znam na tym. Także będę to powoli pisał. Teraz znajdujemy się na spawnie ogólnie. Będzie budowany nowy spawn, bo tam jest tak na szybko zbudowany, tak żeby był, nie? Znajdujemy się na spawnie. Tutaj oczywiście mamy sklepik z NPC, na przykład miecze. Klikając na nich możemy kupić sobie ze szmaragda miecz. <clears throat> Tutaj buty, koszula, czy tam zbroja itp., itp., tak dalej. Oczywiście szmaragdy nam dropią ze stone, tak samo diaksy, żelazo i złoto. Dodatkowo działa tutaj takie coś jak Fortuna 1, 2 i 3. Jeżeli jesteście na NPC Forum i znacie użytkownika Adidas 0069, to dobrze wiecie, że wrzuciłem tam konfig skonfigurowany od Dropsa, dzięki któremu działa Fortuna 1, 2 i 3, czyli że jak mamy Fortunę 1, to dropią nam od 1 do 2 diaksów, tak samo emeraldów. Jak mamy dwójkę, to od 1 do 3, a jak mamy trójkę, to od 1 do 4. Tak samo VIP i SVIP mają zwiększony drop tam o 0,30 setnych tam. Tam oczywiście takiego specjalnego sprzedawcę, bardzo trudno do nabycia, ale jak widzicie, jest <laughs> no, bardzo dużo tego. Tutaj oczywiście planowałem misję, lecz na 1.7.2 niestety Citizens nie działa. Tutaj oczywiście mamy świnkę, świnki. Aha, no tak, to jest wersja 1.7.2, dlatego są tutaj zbugowane drzwi. W 1.7.3 już jest to naprawione, lecz jeszcze nie wyszło. A to jest salon gier. To znaczy, tutaj mamy losowanie, czyli że codziennie o 18 godzinie rozpoczyna się losowanie. Ja to mogę wywołać, kiedy chcę, ale normalnie jest ustawione na 18 godzinę. Pokażę wam.
I tak widzicie, wygrałem 3 diaksy. Okej. Mamy speed parkour, a to za chwilę wam zaprezentuję. Rudy, czyli jeśli wpiszemy rudy, teleportuje nas do, jakby mam to powiedzieć, takiej areny. Ja ustawiam tym siekierką rudy, na przykład diaksy, żelazo itp. Pomieszane. Gdy wystartuje konkurs, wy oczywiście bierzecie kilofy, najlepiej diaksowe i rozwalacie to wszystko. A tutaj mamy KL, czyli że, jakby mam to powiedzieć, jest taka wieża zbudowana, o, dokładnie ta, i kto najszybciej jej wyjdzie, zabierze itemki, no to tam ma itemki, tam zależy jakie będą. Okej, aha, miałem wam speed parkoura pokazać. O, i widzicie, co pół godziny jeszcze jest zwykły konkurs i kto najszybciej prze na przykład takie hasło, wygra jednego diaksa. Ja wam teraz to prezentuję może. Wpisuję się ukośnik kod AS X Z R C. Widzicie, wygrałem diaksa. Ok, jesteśmy na ta speed parkourze. Trzeba tutaj naprawdę bardzo dużą prędkością przebiec ten parkour. Jest to tam w miarę łatwe. O, jednak spadłem. Tak, i tutaj przebiegacie. Jak jesteście już w celu, odbierzcie sobie nagrodę. Widzicie, drugi raz nie można. Drugi raz można dopiero za 3 dni. I ogólnie na mapie są pochowane takie skrzynie i co 3 dni one się regenerują. Okej, przebiegliście, bierzecie ten. Oczywiście to zabezpieczone, żeby nie ustawiać set home'ów. Set home. O, ja akurat mogę, ale wy już na przykład nie możecie, ponieważ no jakby wam to powiedzieć, niektórzy by sobie ustawiali <clears throat> i by tam powracali, albo brali speed piątkę i szli w mapę, nie? I by tak serwer crashnął. Okej, wchodzimy na płytki i to, że mam ustawioną prędkość jedynkę. Okej, to jest ogólny spawn. Tutaj mamy też różnych sprzedawców. A tutaj mamy strefę VIP, SVIP. Znaczy informacje o VIP-ach, SVIP-ach. Czyli tam, żeby się dowiedzieć to i to wpisz ukośnik VIP, żeby to i to wpisz ukośnik super VIP. No dalej, chodźmy się.
I teraz strefa VIP S VIP. No dokładnie tu zwykli gracze z rangą gracz nie będą mogli wejść, ale z VIP i super VIP będą mogli. I to jest na razie jest takie małe, będzie jeszcze dodany nether itp., teleporter do netheru itp. I ogólnie te tabliczki są po to, że jak na nie klikniemy, mamy nieskończoność drewna, tak? Bierzemy i znowu mamy tak. Myślę, że wam o wszystkim powiedziałem. Oczywiście spawn będzie na nowo budowany, jakiś taki bardziej epicki. Teraz niestety nie miałem czasu, więc... I serwer dopiero co wystartował, graczy jeszcze nie ma, dlatego nagrywam filmik na YouTube. Mam nadzieję, że serwer będzie się wam podobał. Aha, i jeszcze jedno, bo tu miał być Citizens, miał być misje. Mieli być także sprzedawcy, dlatego wgrałem takie coś jak praca, czyli ukośnik praca, praca help. No i tutaj mamy oczywiście wszystkie komendy. Zacznijmy sobie listę, czyli list, górnik, drwal, kopacz, zabójca, łowca. I ogólnie się zarabia dzięki temu i niestety na razie nie dodam, bo poczeka, Citizens będzie działał na 1.7.2. Ok, myślę, że o wszystkim wam powiedziałem. Aha, jeszcze jedno. Teraz dobrze, że spojrzałem na tabliczkę. Mamy losowy teleport, czyli że jak klikniemy na ten guziczek, tepnie nas w losowe miejsce, tylko nie wiem, czy ktoś już tu był, czy nie. Tylko jeśli się tepacie, to radzę wam uważać. Radzę mieć kilofy i łopaty, bo czasami tepa nas w ziemię, nie? O, tu by może fajnie mi spawn wyglądał, jakby się fajnie przerobiło. Dobrze, także do zobaczenia na serwerze. Także w kolejnych filmikach, moich filmikach na YouTube. Jeśli wam podoba serwer, no to oczywiście zapraszajcie znajomych. A jeśli podoba się wam mój kanał, to subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku.